Zaproponowane przez obecny rząd rozwiązanie w postaci Przylądka Pomerania to bardzo skomplikowany proces inwestycyjny. Przyjrzyjmy się temu, jak będzie wyglądała realizacja tego projektu i czy to w ogóle jest możliwe. Pomysł budowy terminala kontenerowego w Świnoujściu to decyzja, która powstała wiele, wiele lat temu, w latach dwutysięcznych, kiedy to porty rozpoczęły inwestycje i zmieniał się charakter usług związanych z ład-, z ładunkami, z przeładunkami, rozładunkami i załadunkami towarów. To też było elementem, który był decydujący w kontekście budowy terminala kontenerowego w Świnoujściu. Trzeba przypomnieć, że budowa tak zaawansowanej infrastruktury, jakim jest terminal kontenerowy, wymaga ogromnej ilości czasu, a przede wszystkim zaangażowania wielu sił, przeprowadzenia wielu, wielu działań, które dają możliwość uzyskania wszelkiego rodzaju pozwoleń. Te pozwolenia to przede wszystkim raport oddziaływania na środowisko, który musi być zwieńczony decyzją środowiskową, która umożliwia realizację tej inwestycji. Proces ten ze względu na swoją skomplikowaną materię zabiera około trzech lat, przy czym jest poprzedzony oczywiście wszelkiego rodzaju postępowaniami przetargowymi, które muszą skutkować dopiero raportem oddziaływania na środowisko. Następnie raport oddziaływania trafia do odpowiednich urzędów, które również potrzebują znaczną część czasu, aby wydać decyzję środowiskową. Trzeba oczywiście uwzględnić wszelkiego rodzaju zaskarżenia, odwołania i blokady związane z wydaniem decyzji środowiskowej, jakich mamy bardzo wiele w Polsce i niekoniecznie są to działania wynikające z polskich organizacji ekologicznych, ale w głównej mierze jest to element oddziaływania zagranicznego, który przede wszystkim dotyczy tak strategicznych inwestycji jak rozbudowa portów czy infrastruktury rzecznej. Ale to dopiero pewien element uzyskania decyzji pozwolenia na budowę, ponieważ drugi niezwykle ważny to całe postępowanie projektowe. Związane jest przede wszystkim z wykonaniem szeregu badań geologicznych i hydrotechnicznych, przeprowadzenia wszelkiego rodzaju uzgodnień środowiskowych, a przede wszystkim stworzenie projektu, który pozwoli dopiero na rozpoczęcie procesu uzyskania pozwolenia na budowę.
To również okres długi, który w ramach projektów zabiera około dwóch do trzech lat. Jednocześnie należy stworzyć plan użytkowo-finansowy, który przede wszystkim będzie tworzył rozwiązania umożliwiające finansowanie tej inwestycji. Podstawą realizacji wszelkich działań jest uzyskanie odpowiednich środków finansowych, które wymagają spełnienia bardzo wielu warunków instytucji finansowych, nie mówiąc już o budżecie państwa, który wymaga wielu analiz, wszelkiego rodzaju działań związanych z raportami oraz dokumentacji związanych ze studium wykonalności, która pozwala uzyskać tak duże finansowanie od instytucji finansowych. To też czas minimum roku do dwóch lat, który wymagany jest w ramach inwestycji. To wiąże się przede wszystkim z uzyskaniem zgody od państwa sąsiadującego, które to trzeba przeprowadzić w sposób zgodny z ogólno przyjętymi zasadami, a więc wymaga wielu, wielu spotkań, które mają ostatecznie doprowadzić do kompromisu w postaci nieblokowania przez to państwo sąsiednie tej inwestycji. To też jest podstawą do przeprowadzenia konsultacji społecznych z lokalnymi władzami samorządowymi oraz ze społecznością, żeby realizowana inwestycja nie była w sprzeczności z zamierzeniami właśnie społeczności lokalnej. Przygotowanie inwestycji to około piętnastu lat, a w przypadku już funkcjonującej infrastruktury to około dziewięć do dziesięciu lat. Ale sprawą zasadniczą jest znalezienie inwestora, operatora, czyli firmy, która będzie zajmowała się kumulowaniem ładunku, organizowaniem, przeładowywaniem, załadowywaniem i wyładowywaniem tego towaru. To ona będzie generowała przychody z wykonanej inwestycji, a więc należy w odpowiedni sposób przeprowadzić negocjacje, ale wcześniej należy znaleźć takiego inwestora. To też okres około kilku lat, od jednego do pięciu, tak aby zawrzeć z nim odpowiednią umowę.
Reasumując, okres ośmiu lat naszych rządów spowodował, że zostały przygotowane i uzgodnione wszelkiego rodzaju badania, pozwolenia oraz programy związane z realizacją terminala kontenerowego w Świnoujściu. Został wykonany projekt oraz uzyskano finansowanie. Uzyskano pozwolenie na budowę oraz pozwolenie środowiskowe. Przeprowadzono badania transgraniczne oraz uzgodniono ze społecznością lokalną, jak ma przebiegać inwestycja. Również znaleźliśmy inwestora w postaci Kół Katar oraz Deme, które miało być operatorem, mieli wybudować ten terminal, mieli realizować przeładunki i mieli płacić odpowiednie kwoty do budżetu państwa poprzez oczywiście port Szczecin-Świnoujście w ramach dzierżawy. Skreślenie tych ośmiu lat i przygotowania pełnego procesu inwestycyjnego to koncepcja, która w stu procentach odpowiada stronie niemieckiej, lansując przede wszystkim projekty, które są niemożliwe do wykonania, a więc Przylądek Pomerania.